Nie sądźcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, ale wypełnić. Tak Jezus dziś mówi do swoich uczniów. Kolejny fragment kazania na górze. Jezus przyszedł wypełnić prawo, a nie je znieść. Niektórzy, zwłaszcza faryzeusze, posądzali Jezusa, że On chce zmienić prawo, że On jest takim buntownikiem, który chce zmienić, znieść prawo. Jezus mówi, nie przyszedłem znieść, nie przyszedłem zmienić, przyszedłem wypełnić. Często i my patrzymy na innych ludzi tak, że osądzamy ich, że ich postępowanie, ich jakiś uczynek, ich jakieś słowo jest nieprawidłowe, jest złe. Ale jeśli spojrzymy głębiej na ich intencje, z jaką intencją oni to robią, mówią, widzimy, że oni mają dobre intencje, tak jak my. Na przykład rodzice czegoś zabraniają dzieciom, dzieci się buntują, protestują i myślą, że rodzice chcą coś złego dla nich. Później się okazuje, że rodzice mają pragnienie, żeby dzieci były szczęśliwe, tylko trochę inaczej to widzą. Może tak często bywa, że osądzamy innych, ale jak spojrzymy głębiej, to ci inni ludzie też mają pragnienie, żeby było dobrze, pragnienie szczęścia. Spójrzmy głębiej na postępowanie innych ludzi. Kochani, dziś mija 20 lat, jak jestem kapłanem. Dziękuję Panu Bogu za ten czas, za te 20 lat. Zawierzam miłosierdziu Bożemu przez wstawiennictwo Matki Bożej dalsze swoje dni i może i lata, jeśli Pan Bóg da, kapłaństwa. I proszę Was dzisiaj o modlitwę za mnie. Bardzo potrzebuję Waszego modlitewnego wsparcia. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Pozdrawiam serdecznie z Panem Bogiem.